Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LamperGame i to kolejna seria na moim kanale The Lord of the Rings Conquest, czyli tłumacząc na polski Władca Pierścieni Podbój. Oh, to będzie moja nowa seria na tym kanale, więc nie będę za bardzo ogarniał, o co w tym chodzi. Chociaż grałem tam już parę misji. Stworzymy profil sobie. Poprzednio usunąłem. E, dobra, jakby to nazwać? Dawno tego nie robiłem. Dobra, nie mam pomysłu. Nazwę to byle jak. A, chwila. Dobra. E, single player. No i world. Chociaż trening bym przeszedł. Bo wy możecie nie wiedzieć, o co w tym chodzi trochę. Jakie jest sterowanie, jakby ktoś chciał zagrać. Jak chcecie, to mogę wam dać stronę, link do pobrania tej gry. Ups, przypadkiem pominąłem. Tutaj i tak nie ma polskich napisów, dobra. Muszę grać tylko wojownikiem, to. Czemu to mi nie klikało? Dobra, W A S D.
Upon the ridge!
Się ruszamy, oczywiście. Wow. I będzie tak czasami ścinać. Jako bitwo. O, na F możemy rzucać ten tasak. A.
Watch that ramp! Here they come!
Aha, bo oni tutaj.
Swarm the ridge! Attack!
O, za. Dobra. Spróbujemy im przywalić z harda. Nie. Ja chyba będę cały czas lewym przyciskiem myszy walczył, bo tak się najlepiej walczy. Moim zdaniem. Dobra, medium.
Bring those orcs down!
O, tym się nawet nie się walczy. Jak chcesz zrobić taką sieczkę mam. Aha, bo... Aha, bo mnie kombo.
Merely a scouting party!
Raz, dwa, trzy, raz. No, come on.
Neither must we!
Raz, dwa, trzy.
Well fought!
To nie było kombo. O, już idę. Dobra, wodza. Dobra.
Drive them back!
Don't let up!
Nie, nie, robię tego combo. Ale dobra, jeśli trzeba te combo zrobić, no to... Dobra, już była jakaś muzyczka, że wykonałem zadanie. Zdychać. W walce nie będę najlepszy, dlatego będę używał innych klas. E, aha, shift.
The fire sword is an ancient weapon of deadly power.
Uuu. Uhuhu. Uuu. No to tego będę często używał.
Hurrying up!
Wodza. E, chwila, chwila, chwila.
They outnumber us badly.
Wow.
With your flaming sword.
Aha, bo ja muszę ten. Wow. Tak to jest, jak się dawno nie gra w grę. A to co? A, a to nie, to ja będę to rzadko używał. Auć. No come on. Dobra, zdychać.
Keep on fighting!
E, ktoś jeszcze? Chwila, toporki mogę rzucać. Jeszcze coś zapamiętałem. Dobra, zdychaj, będziesz mi tu zabijał. No tutaj pochowaliśmy przecież. Ufo. To są chyba jacyś wojownicy. Auć. Aha, bo to jest ten. Wow. Ścieli mnie do muru. No, nic nie widzę. No. No, come on.
Fight on! Bring those orcs down! We have them!
No. W końcu.
Orcs are coming from the east!
Nie lubię walczyć z wojownikami. Dobra, życie i te, te, te ogniste coś. Dobra.
Quick, use your throwing axe!
No, trafiłem.
Well
O. Kamerą będzie się ciężko sterować.
Fight up this path!
Od razu wam mówię. Dobra, wiem, że to jest życie. Już się skapnąłem. No. Come on. Tutaj są coś. Ci. Dobra. Wszyscy? Lol.
Hurry! Fight up the path to reach the hilltop!
Control.
Only your Cloudbreaker attack can defeat them all!
No. Wow.
O, co? Co to jest? Jaka rzeźnia. No, już nie ma. Sorry, ale dla was chyba nic nie zostawię. No, ten punkt będziemy musieli chyba przejąć. Spoko.
Bring down the orcs!
Oni chyba stąd będą przychodzić.
Capture that ground!
O, mówiłem.
Keep the orcs away from our banner!
Kurde, nie trafiłem. Dobra. A ten sobie tam stoi. No, come on, szybciej. O fuck.
We must capture this key point!
No.
Slay all orcs nearby!
Dobra. Eee, a? O, teraz będziemy grali łucznikiem.
Archer support! Orcs hide upon the ridge! We must use archer
Łucznika chyba trochę bardziej ogarnę.
Archers are at the ready!
Dobra. O, headshota mu strzeliłem. A nie. No, come on. Nie rusza się tak. Mam, mam małego zeza, jeśli chodzi. E, Ctrl U, to mi się bardziej przyda. No, teraz lepiej. Tam jeszcze jeden był. <laughs> Już nie żyje. E, teraz tutaj. A jeśli chodzi o, o grę, to e, gra wam powinna pójść normalnie, jeśli chcecie e, z zagrać. E, na słabych laptopach e, zalecam ten, minimalne e, ustawienia. Ja też gram na minimalnych, ale grafika jest dobra. W takich. No come on. No. Wow, wow, wow. Aha, teraz mam jakąś trującą strzałę. Cyk. Wow. Dobra, fire arrow. Spoko. Wow. Ten multi-arrow mi się przyda. Poszedł on. Ja mogę sobie za chwilę skończone strzelać tym. A jeszcze poison. No, come on.
Only a scout can give us victory here.
Wezmę sobie życie, dobra. Teraz scoutem powiadacie. A to skaucikiem się chyba będzie fajnie grał.
The scout must
Shift. O, jestem niewidzialny.
slay them.
Zdychaj.
Infiltrated their lines with
O, ale go wziąłem.
Yes!
Co jest? O. Come on. Gdzie oni są? Tutaj? Nie, tutaj są. Dobra, wezmę go od tyłu. Ole, idealny moment. Dobra, zdejmiemy go. Hold Central. Uuu. Czemu mi... O, tutaj mogę... Dobra. O co? Ja będę cały czas nawalał byle jak. Dobra. A jak jest ten? Aha, tak to nie. Zdychać.
Special attacks can slay them. Use them now.
Efla. Dobra. O, to jest fajne. Ej, no, co mnie tam bierzesz? Dobra. Mission complete. Dobra. Du, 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 du. Du, du, du. Ale jak on fajnie wymachuje tymi, tymi sztyletami. Dobra. Jeszcze jeden. No. Coś tam było i nie przeczytałem. No, o tym już się dowiedziałem akurat. No, jednego zabiłem, no. Wow. Klawisze mi się mylą. No, come on. No. Trochę trudne sterowanie tutaj jest. Chyba że tak się ogarnia trochę.
Excellent. That's how it's done, men.
Yy, aha, teraz sobie mogę wybrać klasę. A teraz sobie wezmę łucznika.
This is it, men. We enter enemy land, and there's a control point captured.
Mam tam iść?
Storm it and show no mercy. Forward!
Przez to nie mogę. Aha, tutaj. Co to? Czemu on ma maga? Ja też chcę.
Final assault is at hand.
A teraz sobie stąd mogę... Wow. Ja tam idę. <laughs> Wow. Jaka, jaka rzeźnia. Łucznik na polu bitwy normalnie. Robi największe rzeźnie. A ta bariera taka czerwona, to y, mogą ją wytwarzać madzy. Jak się na przykład w nią szczeli, to strzały się odby odbijają od tego. Albo y, ten, takie zaklęcia. No, kolejna rzeźnia. Jaka rzeźnia. Dobra. Już? A jeszcze tam jakiś debil został. No dobra, już nie żyje.
We must capture it to win.
Tutaj będzie bitwa z Sauronem, więc będzie ciężko. Cyk, cyk, cyk.
Remain strong. The point is almost ours.
Strzelam na ślepo i tak kogoś zabiję.
We must capture this
Wow. O, mogę magiem grać, dobra, fajnie.
fight. Magic is our only hope of victory.
Damn. Mag jest O P.
Unleash lightning bolts upon them. What power!
Co ja w swojego strzeliłem?
Attack again with your lightning attack. They cannot withstand your lightning power. Well cast.
Ej, nie mogę jeszcze używać. O! Gięcie. Gięcie. Mogę tylko używać w nieskończone. Ale fajnie. Dobra. What's up? Pum. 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 Czemu ja klikam central? Właśnie, na centralu się uruchamia tą tarczę. Cyk. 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 Zabić ich wszystkich. Cyk. Ja już nie mogę tego używać, no chamstwo. Cyk, uleczę. Jaka rzeźnia. Dlatego zawsze warto próbować samouczek.